Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi z majestatu Trójcy Świętej, tak sprawował poselstwo
Pan z wami.
i z duchem Twoim.
Uczestniczymy we mszy świętej w Archikatedrze Wrocławskiej w dniu 3 grudnia, który jest obchodzony jako Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych. Naszej modlitwie przewodniczy Jego Ekscelencja ksiądz biskup Andrzej Siemieniewski, którego bardzo serdecznie witamy wśród nas i pozdrawiamy.
Na początku mszy świętej przypominamy sobie także o naszych słabościach, o naszym grzechu. Przypominamy sobie po to, aby Pan Bóg mógł nasze serca oczyścić, by mógł nam udzielić pełnej radości, byśmy mogli zgodnie z Bożą wolą przeżyć tę mszę świętą.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty przez misjonarską działalność świętego Franciszka Ksawerego pociągnąłeś do światła Ewangelii liczne narody. Daj wszystkim wiernym tę samą gorliwość w rozszerzaniu wiary, aby na całej ziemi Kościół Święty cieszył się z nowych wyznawców. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Drodzy bracia i siostry, zechciał Pan Bóg w swojej opatrzności, aby nasze dzisiejsze spotkanie na modlitwie wypadło w czas Adwentu. Adwent, który kieruje nasze myśli, nasze serca ku zbliżającym się świętom Bożego Narodzenia. Adwent, który kieruje także nasze myśli ku ostatecznemu przyjściu Jezusa Chrystusa. Jednym słowem, Adwent, który nastraja serca na oczekiwanie. Przypominamy sobie, że chrześcijanin to człowiek, który czeka.
Piękny zwyczaj, jakże słusznie kultywowany w Kościele, czterech adwentowych świec. Pojawiają się wraz z pierwszą niedzielą Adwentu i wtedy zapalamy jeden płomień. A kiedy przyjdzie niedziela druga, pojawi się i drugie światełko. I tak będzie i z trzecim, i z czwartym płomieniem, także kiedy już ma przyjść uroczystość Bożego Narodzenia. Jest już tuż, tuż. Wtedy jaśnieje pełnia blasku. Izajasz, który jest prorokiem światła. Przyjdzie światłość, zajaśnieje wobec wszystkich narodów. To obietnice Izajasza i wiemy, że spełniły się w Jezusie Chrystusie. Przychodzi Pan Jezus z obietnicą swojego światła. Także i po to jest dzisiejszy dzień naszej modlitwy. Także i po to obchodzimy wraz z Kościołem ten piękny dzień naszej troski czy myślenia o niepełnosprawnych. Robimy to po to, aby dać okazję Panu Bogu zapalania w naszych sercach świateł. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Oto wielka tajemnica wiary.
Pragnę bardzo serdecznie po mszy świętej zaprosić księdza biskupa i wszystkich uczestników dzisiejszych obchodów do auli Papieskiego Wydziału Teologicznego na drugą część naszego dzisiejszego świętowania.
A ponieważ konferencję pisałem sam, więc mam nadzieję, że nie wszystko zapomniałem do tej pory, tylko będę mógł się właśnie z Państwem podzielić tym, co przemyślałem, reprezentując także sobą osoby niepełnosprawne, więc myślę, że tym bardziej mogę liczyć na wyrozumiałość. Otóż widzimy tutaj najpierw bardzo ciekawą osobę, mianowicie Jessikę, która swoją prezentację rozpoczyna od takiego stwierdzenia: dotknąć nieba bez pomocy rąk. Oto mała dziewczynka, która urodziła się bez rąk.
Jessica urodziła się bez rąk w wyniku rzadkiej choroby wrodzonej. Nie rozumiała, dlaczego nie miała rąk, dlaczego różniła się od innych dzieci. Niezależnie od tego brała udział w różnych działaniach, takich jak gimnastyka, taniec i śpiew, często uczestnicząc w dużych prezentacjach. Gdy była małą, często ze łzami w oczach, wyciskanymi z gniewu z powodu braku ramion, skupiła całą swoją energię na sporcie. Jessica uważa, jej rodzice są wzorem do naśladowania i filarem dla niej. Moja mama jest moim wzorem i zawsze mówi mi, że mogę zrobić wszystko, co chciałabym zrobić. Mój ojciec nigdy od mojego urodzenia nie uronił łzy i nie uważa mnie za ofiarę. Trudno jest być ojcem osoby niepełnosprawnej. Był moją ostoją w trudnych chwilach i to on ukształtował mnie taką, jaką jestem dzisiaj. Jessica posiada stopień naukowy w zakresie psychologii University of Arizona. Zawsze przykuwa uwagę, kiedy tankuje swój samochód gazem. Jest pierwszym w historii kobietą pilotem samolotu nie posiadającą rąk. Przykład tej kobiety pokazuje, jak silny potrafi być człowiek. Im większe trudności, tym mocniejszą mam motywację do ich przezwyciężenia, mówi Jessica. A ty? Jaką masz motywację, by dotknąć swojego nieba?
Tutaj w pierwszym rzędzie siedzi ksiądz biskup Andrzej, który jest promotorem mojej pracy doktorskiej.
Akurat 5 lat minie jutro od doktoratu. Jak ja się mogę cieszyć, że spotkałem ludzi, którzy nie tylko mnie nie przekreślili, ale dali szansę, mobilizowali. Mówili, słuchaj, nie poddawaj się. Nie uciekaj po to, żeby się nad tobą ktoś litował. To do niczego dobrego nie prowadzi. I właśnie to zdanie Jana Pawła II, które było wielokrotnie przez papieża powtarzane, musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni nie wymagali, chciałbym wam, drodzy zebrani tu w tej auli, zadedykować jako pewien program. Musi nastąpić moment akceptacji tego stanu posiadania, który Pan Bóg nam dał i jednocześnie zadał. Okazuje się, że to nie jest łatwe. Jessica, od której zaczęliśmy, miała szczęście, ponieważ tato, jak tam słyszeliśmy z komentarza, on ją kochał, on nią nie wzgardził, on się jej nie wstydził. Było jej na pewno znacznie łatwiej. I kiedy uświadomiła sobie, czego nie ma, zaczęła kształcić to, co miała. I zaczęła korzystać z tego, co Pan Bóg jej dał i zadał. I właśnie o to chodzi, że tego rodzaju spotkania, jak mamy dzisiaj, czy w ogóle wszelkie spotkania służą tej, jak to się ładnie dzisiaj mówi, integracji. I ostatnie słowo, zwłaszcza do młodych, którzy tu są obecni. Nie bójcie się marzyć, bo jeżeli te marzenia spodobają się Bogu, to pokażecie, jak bogaty jest ludzki duch. Do czego potrafi człowiek dojść, kiedy stawia sobie wymagania i wie, że Pan Bóg bez pomocy swojej łaski go nie zostawi. Dziękuję za uwagę.
Pamiętam, jak kiedyś znajomy katecheta, to było pewnie ze 3 lata temu, przysłał mi, ale nawet nie zdjęcia, tylko film. Film przysłał o Amerykaninie, który urodził się nie tylko, że bez rąk, ale również bez nóg. Ten katecheta pokazywał to w szkole uczniom i wszyscy uczniowie dochodzili do tego morału, do którego nas doprowadził ojciec Aleksander. Mianowicie tym uczniom robiło się trochę głupio. Patrzył na tego Amerykanina, co skończył studia, mieszka samodzielnie, ma pracę, przy komputerze pracuje. No i na tym filmie wygląda na zadowolonego.
Zaprosiliśmy Na te dzisiejsze uroczystości osoby niepełnosprawne, ich opiekunów i przyjaciół z różnych placówek i instytucji mieszczących się na terenie archidiecezji wrocławskiej. Głównie są to placówki prowadzone przez Caritas, dom opieki, specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy czy warsztat terapii zajęciowej, ale też przybyły na dzisiejsze spotkanie osoby indywidualne.
I muszę wam, kochani, powiedzieć, że coraz więcej przychodzi ludzi, którzy mają ogromne problemy. Ogromne problemy, nie tylko zdrowotne. I ludzie przychodzą czasem tylko po to, żeby siostro, nie mam do kogo pójść, chciałbym się wyżalić, porozmawiać i co najważniejsze, chciałbym się pomodlić w kaplicy.
Myślę, że idea tych obchodów jest taka, by osoby niepełnosprawne są pod jakimś takim nadzorem administracyjnym nie tylko instytucji samorządowych i państwowych, ale również Kościoła. Że Pan Bóg jest też z osobami niepełnosprawnymi na co dzień, umacnia je, błogosławi im i prowadzi ku zbawieniu. Nastawiamy się na wspaniałe, wielkie przeżycia, doświadczenia artystyczne i duchowe, bowiem koncert będzie miał wymiar ewangelizacyjny. I chcę zapowiedzieć, że zespół gra specjalnie dla osób niepełnosprawnych, czyli dla Państwa.
Głowę sobie łamię na pół, lecz sam nie rozumiem twoich słów. Głowę sobie łamię na pół, lecz sam nie rozumiem twoich słów. Głowę sobie łamię na pół, lecz sam nie rozumiem twoich słów. Głowę sobie łamię na pół, lecz sam nie rozumiem twoich słów. Głowę sobie łamię na pół, lecz sam nie rozumiem twoich słów. Głowę sobie łamię na pół, lecz sam nie rozumiem twoich słów.
Słowa nie mogą powiedzieć, co życie można by ukrzyżować. Na głos, który woła w mym sercu, odpowiem, kiedy usłyszę. Nikt nie dostanie cierpienia większego, niż unieść zdoła. Jeśli mam oddać swe życie, nim oddam, głośno zawołam.
Szukam, chcę znaleźć odpowiedź, w głowie mam myśli zamęt. Chyba nie jestem gotowy pozwolić słowu być ciałem. Wiem, że nie wziąłem się znikąd, pamięć jest moją raną. Za prawdę, wiarę i wolność niejedno życie oddano. Za wolność! Wiem jesteś! Wiem jesteś! Dziś pewność mam solo! Raz. Od nieba kiedy tysiąc barw pokonam, czy wtedy jestem tam? Na skrzydłach niosą mnie marzenia, wszystko nagle bolesny świat. Nie biorę żadnych świństw, nie piję nic od dymu, swą odwracam twarz. Nie niszczę ciała duszy, Pan mi daje nowy świat, wspaniały świat. No tak, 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 tak. Pan daje sny. Właśnie tobie pragnę to powiedzieć, dziś Pan daje sny. Właśnie tobie pragnę to powiedzieć, dziś Pan daje sny. Właśnie tobie pragnę to powiedzieć, dziś Pan daje sny. Właśnie tobie pragnę to powiedzieć.